I witam na live Halloween. Live Halloween. Uwaga, ile wyświetleń zdobyliśmy? 38. Nie jest najgorzej, lecz mogło być troszkę lepiej. Trafiliśmy do trochę mniejszych super wyświetleń. Ale nie spodziewałem się, że byśmy mieli te super wyświetlenia. Czyli to będzie gdzieś tak... Będzie na pewno... Nie, sorry, Dawid, jeszcze będę grał się z widzami. Będzie to lepsze od Fortnite. Turniej, dzień drugi, turniej trzeci, turniej 3 i Light, i League 9 Unit. To będzie lepsze, ale będzie gorsze od Rocket Legends na razie ten live z Fortnite. Znaczy będzie gorszy. A nie wiadomo jak live z Rocketa, ale pewnie pójdzie do najgorszych live'ów, jakie tutaj są. Najwięcej wyświetleń to jest 200. A bo to są od najnowszego, a nie patrzę od najpopularniejszego. Sorry, to jednak się pomyliłem. To jednak ten 35 trafi lepiej od... Możesz ty, bo ja miałem też 35. Aż raz, dwa, trzy, cztery live'y, czyli może być na remisie z Fortnite dzień piąty, finały i niespodzianka co, i Fortnite live krótki. Live z widzami 445 subów, lecimy. Live z widzami Fortnite, live z widzami 140 subów, lecimy. Ale gorsza od live z widzami 140 subów, lecimy. Ale lepsza od live z widzami Fortnite, to tyle. Bo tu różne były tytuły, które wymyślałem też i teraz w sprawie live z widzami szukam dziewczyny. Słuchajcie, zdobyliśmy 95 wyświetleń na takim właśnie live'ie. To jest bardzo dużo. Jeszcze nie trafiło do najpopularniejszych, bo to są dopiero początkowo live. Chociaż jak patrzeć od najnowszego, to 100 wyświetleń zdobyliśmy, gdzie napisałem szukam dziewczyny.
Będę wam zadawał.
Nice job. Naprawdę 100 wyświetleń i 17 mocnych łapek w górę. Powiem wam tak. Jestem z tego zadowolony, że tak umiecie dobić. 3 łapki w górę, przy tym wyświetleniu nie gniewam się, bo rozumiem, że czasami jest ciężko bić. Czekajcie, a sprawdzimy na mocnego. Tylko że mocny chyba nie ma. A nie ma. No w sumie każdy tu ma, to mi się trochę zdziwił. Od najstarszego, on zaczął tego. O, 200 wyświetleń na początku filmu. Patrzcie, co jest? On na początku 200 wyświetleń. Na początku, a najgorzej. A, bo to jest od...
Od najnowszego. Albo to jest najpopularniejsze, a nie. Od najstarszego. A, to na początku zrobię 200 wyświetleń, mocny, nice dla ciebie. 2001 wyświetleń najwięcej, a najmniej zdobył 29. To było jego najmniejsze wyświetlenie, a jego top 3, top 1, no porządne wyświetlenia. Tak najwięcej jest 2100. I teraz przejdziemy do mojego kanału. Mój kanał rozwija się nawet nieźle. Jestem, siemka, siemka. I teraz czekamy 10 minut chwilowo. No nie wiem, czy zdążymy. Mamy jeszcze 45 minut, więc jednak pół godziny miałem aż. I widzicie, mamy na coś takiego. Haunted Hallows. Miałem tak napisać ten tytuł. Tylko napisałem Halloween, niech będzie. I najwyżej jutro napiszę inny tytuł tego. I słuchajcie, czat, jutro, pojutrze, czyli jeśli tak w piątek albo sobotę będzie tytuł Szukam dziewczyny, ponieważ do tej pory jeszcze nie mam. Ale na chwilę się wstrzymałem, bo nie będzie codziennie tego tytułu. Myślę, że jakiś trochę ciekawszy, ale nie spodziewałem się, że 100 wyświetleń zdobędę przy tym tytule. Może można się trochę z mnie śmiać, że taki tytuł, ale 100 wyświetleń zdobyliśmy. Ostatnio wczoraj mieliśmy 95, a dzisiaj 100. No, dobry rekord, naprawdę. Ja czat jestem zadowolony z was, że potraficie tyle dobić aż. Ale jestem ciekawy, czy przebijemy, uwaga, 216 wyświetleń. No, nie wiem, czy damy radę, ale jak dacie radę, to będę zadowolony. Teraz tak, mamy nowe wyzwania, które pokażę wam teraz. Bo 12 dni, ale wiadomo. Pułapka na duchy. To jest pierwsza rzecz. Logo light. Druga rzecz, taka ramka. Super ekskluzywne szlam. Koła ducha. O, pierwsza paczka z dyni. Kolejne, o jakie fajne. No, trochę. Humorzasty. O, jeszcze, ale ładne, w ogóle super. I jak darmowe. Bardzo fajne rzeczy, powiem wam, to tu opłaca się robić te wyzwania, bo to dla każdego jest dostępne. I teraz tak, wielki szlem, to jest takie, coś takiego. Bardzo fajne, spadanie, podoba mi się. I nawiedzony dom kosztuje za 50. Bardzo fajne, kupiłbym takie sobie coś, ale nie mam. I nawet nie wiem, czy się w ogóle przesyłać da, nie wiem. Ja nie wiem, co praktycznie na rakiecie. Ślad to takie dzisiaj coś, całe trochę.
Jedziemy do wyzwań. Pierwsze wyzwanie. Zalicz 30 dośrodkowań lub wybić przez mecz przez sieć. Zalicz 5 goli, asyst lub osłon w meczach. 5 goli, czyli no może być jeden mecz nad. Użyj szybkich wiadomości, ładny strzał lub dobra w 10 przez sieć. Czyli 10 meczy i muszę po prostu myśleć, jak na parzankę takie szybkie. Strzel w sumie 5 goli w meczach przez sieć. Już prawie. Wygraj 2 mecze przez sieć, po prostu. Rozegraj 20 meczów przez sieć, można powtórzyć 5 razy. Powiem tak. Opłaca się, bo to jest złota dynia 2020, 340 subów. A no. Zalicz 10 obron lub osłon, no dobra. Zagraj 3 asysty przez sieć. Zdobądź 3 poziomy PD. A, że w sensie, dobra. Zalicz 10 asyst w meczach lub przez sieć, zdobądź 2 tytuły MVP przez sieć. No tutaj będzie trudno, znowu muszę to. A więc... Tylko Fortnite siema. Gramy ten tryb, nie wiem co to jest. O, żeż ty. O kurde. Blade. Czekajcie, zalicz 3 asysty. O. Ładny strzał. Ładny strzał, ładny strzał, ładny strzał. 5, 6, 7. Cześć, tylko Fortnite, jeśli chcesz zagrać, to suba. <laughs> Ale Fortnite chyba ma suba, nie wiem. Nie pamiętam. Co jest? Co to? Ilona, Ilona, siemka. Rocket. Nazywany inaczej. No Rocket po prostu. Ej, ale to jest dziwny ten tryb. Szybko, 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 Ej, a to jest... Co się dzieje? Co to za tryb? A o co w tym chodzi? Rocket Legends. Chodzi o to, że masz piłkę i musisz wybijać, w sensie strzelić bramkę. A ten tryb to jest taki się trochę dziwny, to jest nowy tryb. Ale po prostu trzeba strzelić bramkę. Tak jak ja teraz to zrobiłem.
Aha. Mogę zostawić subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczek, polecam, naprawdę. A, bo to jest coś takiego i teraz to trzeba samo, automatycznie gola strzela, to ja cię. Hi, Tomski napisał. Dobra, czyli na tym to polega, okej. Nie no, ja się nie spodziewałem. Ilona, cześć. Jeśli jesteś nowa, zostaw subskrypcję, łapkę w górę, dzwoneczek. No właśnie, chyba tak, nowa. Jak on to odbije, no i... A nie. Czyli nie może dopuścić. Dobra, rozumiem, o co chodzi w tym trybie. Da się łatwo przegrać. Tutaj trzeba wiedzieć, jak się odbija. Bo to leci, jakby duch kieruje. I to normalnie by strzeliło. Bo tak piłka się nie potrafi odbić. Zostawcie łapkę z dzwoneczkiem. Ilona, a ty zostawiłeś? Nice, Pyro, nice. Congratulations. Ja już mam. <laughs> Nice. W ogóle to tak macie poprzedni tytuł, tam napisałem chyba, że szukam dziewczyny, no to to prawda oczywiście, no nie? Przepraszam. Jak się mówi, nic się nie stało, no problem bym powiedział, ale... Mecz się zaczął dalej. Za co mod? Mod? Ja mówię o czymś innym, ale okej, mod niedługo. Kolejny, można wygrać jeszcze. Pyro strzelił. Można to jeszcze wygrać. Ojejciu, nie to. Oj i... Pyro, nice. Jak on to ładnie, a to była bramka. No i... Nie, bo tak piłka normalnie nie leci, a to jest po prostu duch. Nice. Dawaj, dawaj. Nice, on to potrafi, to widać, że... Tak. Przegrywujemy 6-5. To jest trudny tryb. Widać, że to jest jakiś duch specjalny, taki promień sterujący tym. Po prostu to jest nowy tryb do jakiegoś tam... No po prostu to trwa jakieś 12 lub 6 dni. A... To dziwne. Nie zaliczyło? Nie.
Czemu piszę poma? Ja kończę, pa. No pa. Wygrali, no uczciwie nawet. Nie zrobiłem praktycznie żadnych wyzwań. Bo... Czekajcie, to ja spróbuję wyjść. Czy to w ogóle zaliczyło po tej pierwszej grze? Mamy jeszcze ile czasu? Jeszcze trochę. To jest na live piszę ja. To będę wiedział. Dobra, czy udało się? Strzel 5 bramek. Ale urwał. <laughs> Dobra. Dobra. Dobra, czyli mogę takie fajne coś dostać. Okej. Dobra. To jedziemy. Czyli ten tryb też zalicza wyzwania, ale to trzeba trochę parę dni grać w to. W jeden dzień nie wystarczy. A poza tym mam jeszcze tylko z 20 minut jeszcze max. <laughs> Urwał, dobre w ogóle słowo. Już 1-1 leci? W Rocketa nie grałem też trochę długo. Jak oni to odbiją? Ale jaki fart. Przecież on by to trafił. No i... Ładny strzał. No i to jest już drugie powiedzenie. 3, 4, 5, 6, 7, 8, jeszcze dwa muszę chyba powiedzieć, ale to i tak nie zaliczę, to i tak. Ja się nazywam... A, Koren, ale tu się nazywam Ilona Ilona, a we Fortnite pan Patryk, a ta się nazywam Koren. A, dobra, dobra, okej. Rozumiem. Okej, to będę wiedział.
Własna firma
Oj. Ciężko powiem wam, bo to jest tego specjalne połączenie takim duchem.
Więc teraz będziemy grali w Rocketa Live i Fortnite'a. Dwa razy w jednym. I oni robią tak. Teraz. Aj. Na farcie, na farcie. Jak oni tego nie mogą trafić? I będzie gol. <laughs> Nice. Ale to było tak ładne. Bo słuchajcie, to sama piłka by nie poleciała, tylko to jest specjalny duch aktywowany, że jeżeli tego nie bijesz, to niestety chyba gol wpada. O, no jak, o kurde, Marsz uratował nas. Za Dorota gra. Za dobra ta gra. To chciałeś powiedzieć? Ja mogę wziąć inny tryb, ale chciałem wypróbować ten tryb, bo jeszcze go nie grałem. Ja cię kręcę. I w ogóle gola nie mogę strzelić. Po tej rundzie 1 na 1 v1, bo to nie ma sensu. Za darmo, za darmo, za darmo. Jest.
Patryk, kończysz. Wygrać. A to Fortnite już znudzony. Jeden win. Proszę państwa, ale dużo.
Dobra. Nie, to może wyjdźmy. I zagramy 1v1 i ja wam pokażę, jak to bardziej wygląda. Ostatnia runda, czat, gram. Dobra. Mecz towarzyski. I tutaj macie tylko i wyłącznie tymczasowy. Ale my zagramy pojedynek, ponieważ tymczasowy to jest 3v3 i tutaj może trochę takie utrudnienie, że może to jest nawet łatwo wygrać i przegrać. No ale skoro mam tutaj jeszcze pomocników, to nie potrzebuję. Okej, to z nim gramy. Tak normalnie wygląda tryb. W sensie tak, w Rockecie. Nie ma tu nic innego.
Tak to piłka widzieliście, na tym duchu leciała. A tak to nie. Dawajcie i nowi widzowie wbijcie. No polecam. Oczywiście, że like poleca. I dziękuję w ogóle widzom, którzy tak było mówią, że wbili i tak dalej. Dzięki Kordian. Czyli Patryk, mogę też mówić, nie ty. Ach, ale musiał, ale musiał. Dobra, ja to teraz idę odegrać. No ale kurde, to było dobre. No jak? O. Patryk to mój brat. A, dobra, okej. To Kordian. To jest pocuch. Tak? A to ty, Kordian, nie jesteś pocuchem? Bo wydaje mi się, że chyba tak. Znaczy, że tak. Ma tyle samo lat. Aj. Ja nie. Nigdy. Czemu nie? <laughs> Okiwałem go z dwa razy. O, żeż ty. Jak on to pominie, bo to mnie denerwuje. Ale to mnie denerwuje. Nie denerwuje, tylko po prostu nudzi mi się. Lubię, kiedy tak właśnie gracze wstrzymują. Bo nie umiem grać. Oj, nie przesadzaj. Ale jak nie kurde, a to było dobre nawet. A ramy to mamy tą piłkę. No ale jak on to zrobił?
O, że jeszcze i wygrał to. Ale fura. Mam taką dobrą furę, zaraz wam pokażę, ale nie chcę mi się za bardzo jej korzystać. Taka chyba epicka, nie wiem. Bardziej mi się podobają spadania, efekty goli. Co jest? Light, jak ty to zrobiłeś? Schrzaniłem bardzo to. Nie no, serio? To jesteś spocuchem? No jestem, to znaczy nie w tej grze. Aż tak. Kurwa, dasz mnie tego. Pomocy! O. Jak nie? I teraz. Och, kurde. Dobrze to wykminił, dobrze to zrobił. Zostaw lajka. No dziękuję oczywiście.
Wojciech, ty mecz o 9:00.
Ja widzę.
Dalej to będzie kończyć, że
A, już koniec czy.
Ja tak wam powiem, że to trochę trudne jest to do ogarnięcia te tryby. Dziękuję, że byliście na live'ie.
Chodź pan.
Zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek, ja będę przeszkadzał bratu później. Dziękuję, że jesteście na live'ie, subskrybujcie kanał, zostawcie w górę, dzwoneczek. Żegnam się live, 9 5 5, dziękuję, że jesteście na live'ie. Do jutra, trzymajcie się i cześć.